Cześć i witajcie w kolejnym odcinku z serii FNAF World. Ym, dzisiaj no, po prostu myślę, że pozdobywamy sobie trochę postaci, bo zdobyliśmy taki ultra zarąbisty chip w poprzednim odcinku, że na pewno zdobędziemy jakieś lepsze postacie dzisiaj i to się dla nas liczy na pewno. Macie krzywo, to wam poprawię. Ym, czekajcie, chips. Reset Auto Shield, Pizza Fury, Find Characters i Block Jumpscare. Nie wiem ogólnie, co to robi Quick Star Party, bo nie wiem, co to znaczy Quick Star. Dobra, słuchajcie, żeby nam teraz tylko walka jakaś wyskoczyła. Pięknie. Trochę przyciszę o jedno. On mi się wydaje, że... Jezus, jak głośno. Wydaje mi się, że on będzie dość trudny do pokonania, bo to jest ten prototyp cały. Dlatego też on może być trudny. Kurde, miał być Miktus. Jej, nawet nam level up dali. Co? Nie dali nam walki. Ej, wyznacz tego New Challengera. Bez sens. Nie rozumiem tego. Mamy dziewięćset dwadzieścia pięć tokenów, to prawie tysiąc, słuchajcie. Ja idę do jaskini, ja chcę iść do jaskini w ogóle, słuchajcie. Bo coś w tej jaskini było... A nie, bo tam jest ten klucz, my jeszcze klucza nie mamy. Niby mogę iść dalej, ale się boję jeszcze iść dalej, bo... Jezu, trudni są nawet, wam powiem. Pizza Will. No dawać z tym Pizza Fury całym. Zabijemy go, damy radę. O, Gloom Balloon. Miktus jeszcze mu dodajmy. Jeszcze gift boxami mu pokażmy, że my się nie poddamy tutaj. Jeszcze kamerę poprawmy. No i bez sensu, nie działa ten chip. Słuchajcie, gdzieś tutaj musi być glitch. To nie może się tak. Tylko że tutaj już się zaczyna trochę, że ja jakby nie <laughs> pamiętam na tym biomie totalnie nic.
I ja, słuchajcie, muszę tutaj ogarnąć sytuację. Andrew, kurde. Zróbmy... O nie, on nam sera wylał, dobra. O nie, jeszcze więcej nam tego sera wylał, co? Dobra, Toxic Balloon, trój się. Dajmy Mystery Box, może nam jakieś ciekawe postacie wyskoczą. Poppers. Bite. Toxic Bite. Rainy Day. Fajnie by było, jakby te poppersy wybuchły. Dawaj, Munchies. Gloomsong. I znowu level up się udał, dam jednak trochę głośniej, bo to za cicho jest. No wiedziałem, dobra, to teraz będzie nam co jakiś czas działać. Dobra, Withered Foxy, jesteś słaby, ale postacie warto mieć. Freddy'ego na razie wymieniać nie będę, bo on jest nawet trochę przydatny, wam powiem. Ja bym ogólnie Fredbeara chciał znaleźć, to by mi się przydało wtedy. Fajnie, i idziemy teraz do tej jaskini, bo coś mam przeczucie, że w tej jaskini coś było, czekajcie. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, zatruli się, słuchajcie, Munchies. Tylko gdzie był chip na Mimika, to jeszcze jest takie. Bo ja już nie pamiętam, słuchajcie. To było chyba na którymś z tych portali, no właśnie. Rozmontują nam pewnie dziecko, a dziecko się odrodzi. Robimy jeszcze im Glooma, słuchajcie. Gloom, jak jeszcze ktoś nie zauważył, to nam y, te y, giftboxy niszczy, więc nie lubię, jak nam gloomy robią. Ciężka walka, ciężka. Ale jakoś nam idzie, słuchajcie.
O. Jeszcze tylko brakuje, że Mimik był, bo jeszcze nam by tutaj kolejny prize ball spadł, na przykład kolejny. No, pięknie, słuchajcie. Withered Chica. Całkiem nieźle. Choć wolałbym na przykład już jakąś postać z trzeciego rzędu postaci. Ona z tego co wiem jest z drugiego rzędu. Ja bym wolał trzeci rząd już zdobywać, słuchajcie. Ona była łatwa już dla nas, o. A jednak level up dostaliśmy. Idziemy teraz. Zaraz do was wracam. Ach, myślałem, że to zegar, a tutaj jest ten przecież. O mój Boże. Balloons. Słuchajcie, zabijemy ich. Jest, dobrze. Jeszcze Prize Ball dwa, słuchajcie. Jest, bo nam się zrobiła Pizza Wheel dwa znowu. Jest, słuchajcie, mamy kolejnego Golden Freddy, dobrze. O, udało nam się go uncheerować, uncheerować, czyli rozmontować po prostu. Dobra, zaraz do was wrócę ponownie, przepraszam. Słuchajcie, przepraszam was za takie ciągłe cięcia, ale musiałem coś załatwić. Po tamten chip już byliśmy, może coś znajdziemy jeszcze. Nie, w tej jaskini nic nie ma. Czekajcie, no kurde. Ja nie wiem, gdzie ja mam iść teraz. Wiem, gdzie ja mam iść. Po chip kolejny. Żeby go zdobyć szybko. Jezus, walcie się. Jeszcze mi wyskoczyli te małpy jedne. Prize Ball dwa, gift boxes i pięknie. Tylko pytanie, czy to oni teraz zaatakowali tym, tą wodą, czy my, bo nie wiem. Pięknie sobie z nimi tutaj radzimy, słuchajcie. Teraz to oni. Teraz my. Anszu, jakim cudem rozmontowaliśmy kogoś, kto nie jest z metalu? Nie wiem, ale dobra. Jakim cudem rozmontowaliśmy ze śrubek ośmiornicę? No przepraszam bardzo, ale to jest kurde blade niemożliwe. Czekajcie. To chyba tu. No właśnie.
Dobra, robimy mimika, słuchajcie. Gift boxy. Munchies. Dobrze. Słuchajcie, lać ich trzeba. Balloons. Prize ball dwa. Pięknie. Dobra, pięknie. Słuchajcie, idziemy dalej. Tą tajemniczą ścieżką. To gdzie my teraz jesteśmy? Aha, tam gdzieś na końcu. No nie! Black Trap, czarna pułapka. No nie. No rzeczywiście czarna, bo o czarnym sercu nie dała nam iść normalnie. Bo musiały małpy wyskoczyć, co nie? Tak się rozleciały gdzieś po całej mapie. To jest takie dziwne, bo Scott tego chyba nie programował, że one się tak rozlecą po całej mapie, słuchajcie. Nightmare Foxy teraz? Gadacie głupoty, nie. Miktus. Give boxes. Balloons. Głupoty gada się. Nie no, mogłem mimika zrobić, słuchajcie. Akurat byłoby to lepsze i akurat teraz byłby też lepszy ten. Jak to się nazywa? No właśnie. No jak to się nazywa ten? Yy... Nie wiem, nie pamiętam. No, Miktus, o właśnie. O to mi chodziło. Zaraz pizza will.
Słuchajcie, walczymy, walczymy do końca. Hot cheese. My mu też wylejemy ser pod nogi. Yy, Mimic Ball odnawiamy. Nie no, mogę zrobić Prize Balla. Będziesz nam tutaj ser wylewał, co? Ciężki jesteś, ale my cię pokonamy, bo mamy płaczące dziecko i nie da się... Nie możemy umrzeć na razie, bo jesteś akurat za słaby, żeby nas zabić, że tak ci powiem. Jej, rozmontowaliśmy go. Nawet nie wiem, kto zrobił Anchio, ale dobra. Aha, chyba Anchio zrobił ten Prize Ball. Dobra, mamy bossa. Cholera, mogłem wziąć Foxiego już, to byśmy go naekspili od razu. Mogę uciec? Nie da się uciekać, dobra. Give boxes. Kolejny mocny boss, słuchajcie, i znowu będziemy walczyć pięć godzin. Nie udało się go niestety rozmontować. No i rozwali nam wszystkie giftboxy, no właśnie. Pizza Wheel. Mimic Ball, o nie! O ty małpo jedna, ja ci dam. Ej, czekajcie, to jak my odnowimy tego mimika, to ten mimik powtarza odnowienie mimika. Trochę to bezsensowne, no ale dobra. Damy sobie radę jakoś. Prize Ball. Nie udało się go, słuchajcie, rozmontować. Miktus. Czemu nie zrobiłem pizza Wheel? A i tak tutaj lata pizza. Balloon Boya zabił, bo Balloon Boy nie ma tego giftboxa, bo się odrodził. Pizza Wheel, słuchajcie, kolejna. Giftboxy odnawiamy. Lejmy go, lejmy szybko, Prize Ball dwa. Patrzcie, ja chciałem postaci z trzeciego rzędu, a mi wyskoczyły postacie z piątego rzędu od razu, no. Jeja, słuchajcie, udało nam się. Szkoda, że nie wziąłem Foxiego, bo by miał od razu level dobry. Fredl Fury, dziękuję bardzo. Czekajcie, no. Ja nie pamiętam, co tu się robi na tym biomie. Oj Boże święty, słuchajcie.
Pizza Wheel dwa szybko. Bite. Toxic Balloon. Cupcake. Bite. Yy, Pizza Wheel dwa. Toxic Balloon. O, bo już się skończył truć. To go trujemy od nowa. Dawaj, szybciej. Bite. Pięknie zjedliśmy go. Dobra, słuchajcie, to najwyraźniej będę tego musiał poszukać poza odcinkiem, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka. Na razie i cześć.